Cześć, witajcie, z tej strony Kuba Gamer. Dzisiaj jest 6 grudnia. Życzę Wam wszystkiego najlepszego. Dzisiaj będzie unboxing mojego prezentu, który dostałem na Mikołajki w szkole. Jest to taki Mikołaj karmelowy, czekolada Milka i najważniejsze i najlepsze, czyli kubek. Czekajcie. Czekajcie, czekajcie. Już. To taki oto kubek z jakąś koalą. Jest on, jak się wleje ciepłą wodę, zimną, to jest taka. A jeśli ciepłą, to właśnie tak. Z tyłu kosztowało to 10 zł. Tak wygląda po wyjęciu z opakowania. No dobra, pa!